Witam Was, moi drodzy, na kanale KwiatAn. Dziś chcę Wam pokazać rośliny, które ostatnio zakupiłam w szkółce ogrodniczej przez internet. Jeśli film będzie się Wam podobać, możecie dać łapkę w górę i zasubskrybować. Więc tak wyglądają moje roślinki. To jest ostatni zakup już w tym roku. I powiem Wam kilka słów o każdej z nich. To jest Brunera. Walorem akurat dekoracyjnym tej rośliny są jej przepiękne liście z takim srebrnym nalotem. To są srebrne takie punkciki i bardzo ładnie to wygląda. Są też brunery, które są całe zielone i takie, które mają tylko obwódki białe, liście zielone, ale akurat ta ma liście takie srebrzyste ciapki. Akurat moja będzie kwitła na niebiesko. Ta, która ma całe liście zielone, kwitnie na biało, a ta będzie kwitła na niebiesko. I kwiatuszki będą przypominały kwiaty niezapominajki. Po przekwitnięciu obetnę te kwiatostany i zostaną znowu tylko te piękne liście. Jak widać, roślinka dotarła do mnie w dobrym stanie. Całkiem, całkiem duża doniczka, liście ładne, zdrowe. Tutaj troszeczkę już coś się zaczyna dziać, ale to jest koniec sezonu, także to tak pięknie nie będzie wyglądać. I tak ładna, ładna roślinka. Jakie miejsce? Słuchajcie, najlepsze będzie dla tej brunery? Będzie najlepsze miejsce półcieniste. Na pełnym słońcu, jak ją posadzicie, ona może niestety, ale mieć popalone liście. Natomiast w głębokim cieniu ona też da sobie radę, ale liście nie będą tak ładnie przybarwione, będą się gorzej przebarwiać. Także najlepszym stanowiskiem dla niej będzie półcień. I właśnie takie stanowisko mam na swojej rabacie. Mam już tam jedną brunerę i dokupiłam jeszcze jedną. Ziemia zwykła, ogrodowa, lubi mieć troszeczkę mokro, żeby wiecie, że nie aż tak bardzo, ale ziemia musi być lekko wilgotna. Także jak będą upały, trzeba będzie ją trochę podlewać. Na razie ja ją nie będę wsadzała na miejsce docelowe do gruntu. Ona przezimuje mi w tunelu foliowym razem z innymi roślinami. Cena 10,90.
Następna roślina to jest gaura o kwiatach różowych. Widziałam gaurę o takich białych kwiatkach, ale ona była dosyć wysoka. Ta ma dorastać do 50 cm. Zobaczymy, jak to będzie, czy ona osiągnie taką wysokość. No na razie nie jest taka wysoka. Oczywiście zostawiłam te kwiatuszki na potrzeby filmu, ale trzeba będzie ją przed zimą przyciąć. Ona też będzie zadołowana w tunelu. Gaura w ogóle taka młoda sadzonka, ona nie lubi, słuchajcie, takich mroźnych zim. Ja mieszkam we wschodniej części Polski, także u mnie te zimy bywają różnie. I ja zadołuję tak samo ją w tunelu jak brunerę. Tutaj przytnę nisko i jeszcze przykryję jakoś agrowłókniną dla bezpieczeństwa. Oczywiście na drugi rok, jak wysadzę ją do gruntu, to też ją będę przykrywać albo stroiszem, albo agrowłókniną, czymkolwiek, byle żeby nie przemarzła, bo ona za bardzo nie lubi takich wysokich mrozów, a te nasze zimy właśnie różnie bywają. Stanowisko najlepiej słoneczne, ale poradzi sobie także w półcieniu. No i oczywiście nawożenie raz na wiosnę, później też latem. Ona bardzo długo, słuchajcie, kwitnie. Kwitnie do pierwszych przymrozków, zresztą jak widzicie, do tej pory jeszcze ma kwiatuszki i ona nie wypuszcza wszystkich kwiatków na raz, tylko te kwiatuszki pojawiają się kolejno. Jeden przekwitnie, następny się pojawia. Oczywiście, żeby przydłużyć jej kwitnienie, można obcinać te kwiatostany. Jeżeli ona już przekwitnie, możecie po prostu obciąć te kwiatostany i wtedy przydłużamy jej kwitnienie. Ale jak widać, kwitnie do tej pory, a mamy już listopad. Ładna roślinka. Tak wygląda. No też zdrowa, ładna, nie ma tutaj żadnych uszkodzeń, nie ma oznaków jakichś tam chorób. No także ładna, zdrowa. Następną rośliną jest Hakonechloa aureola i to już jest ostatnia z roślin. I powiem Wam, że na tej trawce mi akurat najbardziej zależało, chociaż właśnie ona przyszła chyba w najgorszym stanie.
Góra jeszcze jako tako wygląda, chociaż to już jest koniec sezonu, więc te listki już są takie uschnięte. Ona ma taki kolor, nie jest zielona, tylko zielono-żółta. Będzie się przebarwiać na zielono-żółto i ona nie będzie taką trawą dużą, ona będzie troszeczkę niższa, więc można by się pokusić, żeby uprawiać ją w jakimś większym pojemniku i na razie w większej doniczce. I na razie ona zostanie w tej doniczce, bo nawet gdybym chciała ją przesadzić w tym momencie do gruntu, to bym tego nie zrobiła, dlatego że ona ma bardzo słaby system korzeniowy. Tutaj nie widać, ale ona jest wsadzona w taki korek i z tego korka dosłownie kilka korzonków tylko przekorzeniło się do tej doniczki. Jak ją chciałam zobaczyć system korzeniowy, podniosłam do góry, żeby ją po prostu wyciągnąć z tej doniczki, to ta ziemia mi się obsypała. Musiałam dosypać tutaj ziemię, bo po prostu mi wszystko wyleciało. Także ma bardzo słaby system korzeniowy. Za tą roślinę zapłaciłam 14,90. No ale tak jak mówiłam, system korzeniowy jest bardzo słaby. Zostawię ją tak do wiosny, może do lata, bo no, sezon się skończył, więc ona na pewno mi tutaj może troszkę w tunelu jeszcze te korzonki może jeszcze mi urosną, ale na pewno nie za wiele. Także też będzie zadołowana w tunelu i może dopiero latem zostanie przesadzona. I zobaczymy, albo ją przesadzę do większej doniczki, albo pójdzie do gruntu, ale to już zobaczymy na wiosnę. Oczywiście trzeba będzie ją przyciąć. Teraz ją zostawię, nie będę jej tutaj obcinać. Ja tak, wiecie, troszeczkę włożę w doniczkę, zadołuję i przykryję najwyżej stroiszem albo agrowłókniną, żeby mi nie przemarzło, bo tu, tak jak mówię, jest młoda roślinka, ma mało korzonków, także boję się, że mi przemarznie. Do ziemi doniczka zadołuję i przykryję czymś. I na razie po prostu tak ją zostawię. A w gruncie ona nie lubi, słuchajcie, nie lubi przemakania. Także też może podmarzać, jak ma za mokro. Stanowisko półcieniste, ale też na słońcu da sobie radę. No a jak będzie miała za dużo słoneczka, to może jej przypalać liście, więc trzeba pamiętać, żeby ona miała ciągle wilgotno. Ale najlepiej w miejscu cienistym i myślę, że na mojej rabacie będzie miała warunki idealne, bo właśnie tam mam takie miejsce cieniste wszystkich dla tych moich roślin, tylko gaura jedna, ona woli słońce i półcień, troszeczkę więcej słoneczka lubi i więc będzie posadzona w tym miejscu, gdzie jest najwięcej słońca.
Tak więc wyglądają moje roślinki. I moi kochani, na dzisiaj no to tyle, co dla Was przygotowałam. Zapraszam Was na kolejny mój film, w którym pokażę Wam i opowiem, jak zabezpieczam moje piękne piwonie przed zimą, żeby zimę oczywiście przetrwały bez żadnego uszczerbku i na wiosnę pięknie mi wyrosły, dużo zieleni, żeby było i później oczywiście, żeby były piękne kwiaty. Także na dzisiaj Wam dziękuję i do zobaczenia.